Elo pomelo moje małe węgielki, dzisiaj będzie nowa seria, którą nazwałam Co ludzie powiedzą, a więc zapraszam do oglądania. Tego nie wie kto? Kto o? Nikt.
Może być pierwszym graczem moderatorem.
Tego nie wie kto? To o? Nikt.
Czy może pani coś zrobić z tym psem? Wykończy mnie nerwowo.
To pani cały czas mnie denerwuje. Wieczne problemy.
Po co te nerwy? Drogie panie, weźcie pozytywum.
Po tym jakże pozytywny niczym pozytywum akcentem wracamy do czytańszka. Dobre pytanie, no ja ci powiem, dobra odpowiedź.
Podobno była pierwszym graczem.
Ej, ja czemu podobno, bo ja nie wiem co to podobno.